Witam Was serdecznie na moim kanale. Tym razem zapoznamy się z grą Ace Ventura. Jest to przygodówka należąca do takiego kanonu gier z lat dziewięćdziesiątych, bardzo popularna w naszym kraju również. Ukazała się w roku dziewięćdziesiątym szóstym. W roku dziewięćdziesiątym siódmym została dosyć dobrze spolszczona, z tego właśnie była znana, że zlokalizowano ją i spolszczono bardzo dobrze, jak na tamte czasy. Była to, był to jeden z pierwszych tytułów, który doczekał się aż tak dobrego przystosowania do naszego rynku. Jak sam tytuł wskazuje, jest to przygodówka oparta na znanym filmie z Jimem Carreyem. Ja przyznam się szczerze, nie byłem jakimś wielkim fanem tych produkcji, było chyba kilka części tego filmu, natomiast wiem, że przygody tego detektywa, z którym mamy do czynienia w grze, są luźno powiązane z, z filmem. O czym więc jest ta gra? No więc wczuwamy się tutaj w psiego detektywa, który, który ma za zadanie ratować zwierzęta przed złoczyńcami, którzy, którzy chcą je skrzywdzić dla, dla zysku, dla pieniędzy. Jak widzimy, grafika w tej grze jest bardzo rysunkowa, taka animowana, typowa dla tamtych lat. Tutaj widzimy intro, w którym musimy uratować biedne ptaki przed jakimś troglodytą, który chce wykraść jaja z gniazda. I tak zaczyna się nasza przygoda. Czego możemy spodziewać się po grze? No więc gra przedstawia nam oprócz naszego mieszkania trzy główne lokacje, między innymi osadę Eskimosów, e, łódź podwodną kapitana Nemo oraz bajeczny zamek położony w Niemczech. Tutaj e, widzimy wejście do naszego mieszkania. Oferuje ono na przykład takie opcje.
Halo? Ministerstwo Zdrowia i Opieki Społecznej, jestem właścicielem domu i mam wyrzuty sumienia za moje nieludzkie zachowanie w stosunku do moich lokatorów. <laughs> Znajdźcie mnie, zamknijcie, a klucz gdzieś wyrzućcie. Jasne. Nazywam się Chickens.
Jak widzimy, po, podobnie jak w filmie, nasz bohater nie pała sympatią do człowieka, który wynajmuje mu mieszkanie, pana Schickedanza. E, I zaraz potem udaje się w podróż właśnie na, na łódź podwodną e, kapitana Nemo. Mamy tutaj do czynienia z różnymi minigierkami, takimi jak na przykład przepłynięcie między różnymi zanieczyszczeniami, które mają urozmaicić grę. Tutaj również zaraz zobaczymy, jak nasz dzielny detektyw musi zebrać współrzędne, by płynąć dalej. No, jest to taka gra urozmaicona takimi różnymi zagadkami. O, widzimy, jak się przebrał za ducha kapitana Nemo, żeby
Kto śmie przebywać na moim statku?
Kim jesteś?
wystraszyć
Kapitan Nemo?
tych złych, złych,
Nemo! To niemożliwe!
te złe postaci
Śmiesz we mnie wątpić, mały człowieku?
i móc udać się w dalszą podróż.
Patrz, jak steruje mój prawowity statek ruchem ręki. Nurku!
Jak widzimy, gra jest dosyć barwna, tutaj urozmaicono ją dosyć mocno, obfituje w różne zagadki logiczne. Zaraz będziemy widzieć, jak dotrzemy do osady eskimoskiej, będziemy musieli ułożyć totem. Tutaj na przykład musimy podążać za wielorybem. Jest to gra, przy której na pewno nudzić się nie będziemy. Pamiętam, że gra uchodziła za dosyć drogą, ponieważ w dziewięćdziesiątym siódmym roku kosztowała sto czterdzieści pięć złotych, co było wtedy, jak na owe czasy, ceną prawie taką jak przeciętna gra na PlayStation jeden, więc czytając recenzję, dopatrzy-, doszukałem się takiego tekstu, że no jednak kupując grę za aż taką kwotę jak ponad sto złotych należałoby się oczekiwać czegoś więcej, natomiast no cóż, mm, uważam, że jest to po prostu dobry tytuł.
Musisz skonstruować wspaniały totem z sześciu kawałków, które tutaj leżą. Jeżeli ułożysz właściwie totem, zyskasz aprobatę wodza. Jeżeli użyjesz niewłaściwych kawałków, no cóż, chciałabym być w twojej skórze.
E, tu na przykład widzimy misję, e, w której układamy totem. Zdradzę od razu, że totem miał przypominać, e, kształtem kobietę. Jest to dosyć ciężka zagadka, ponieważ nie mamy możliwości odwrotu. Jeżeli raz ułożymy zły klocek, to musimy ułożyć ten totem do końca, a następnie, gdy okaże się, że jest to zły kształt, to zobaczmy sami, co się dzieje.
Wkurzyłeś bogów! Małe oświecenie.
Tutaj już oszczędzę Wam, e, dalszej części. Ułożyłem następnie totem tak, jak on miał wyglądać, natomiast gra bywała w wielu momentach irytująca. Jeżeli ktoś nie grał w nią nigdy, nie miał do czynienia z opisem czy tam z żadnymi pomocami, mógł się trochę zamotać. Tutaj na przykład widzimy jeżdżenie skuterem po różnych lokacjach tej osady eskimoskiej, co też, jeżeli nie było się ogarniętym, mogło przysparzać drobnych problemów.
Mimo wszystko jednak uważam, że Ace Ventura jak na tamte lata jest godnym bardzo przedstawicielem mm, przygodówek. Na pewno zapewnia wiele e, atrakcji e, właśnie tych minigierek. E, osobliwy humor, dosyć prosty, ale taki typowy właśnie dla tego gatunku. Tu na przykład widzimy, jak Ace dzień, dzielnie oswabadza uwięzione foczki, które są przetapiane na tłuszcz. No i takie różne sytuacje. Naprawdę jest tu wiele postaci, z którymi możemy się zetknąć, z którymi możemy pogadać. Same zagadki są dosyć proste. Nie jest to gra, w której trzeba zbyt wiele kombinować. Tak naprawdę prowadzi nas ona za rączkę, a twórcy, żeby trochę jednak skomplikować nam życie, postanowili wpleść w to te właśnie minigierki, różne, różne tam układanki logiczne, ale to też nie stanowi problemu, chociaż czasami można spędzić nad nimi długie minuty. Co jeszcze można powiedzieć o tej grze? Była ona, z tego co pamiętam, bardzo dobrze reklamowana. Zresztą ten ekran startowy, na którym prezentowałem okładkę gry, też pochodzi z pewnego czasopisma znanego o grach, chyba konkretnie z maja dziewięćdziesiątego siódmego roku, ponieważ wtedy właśnie ta gra ukazała się w wersji polskiej. No cóż, tutaj możemy się przenieść do lat dziewięćdziesiątych. Widzimy, jak wtedy wyglądał ten internet. Zresztą nie różni się to zbyt wiele od tego, jak wyglądał tak naprawdę. No tu musimy trochę pobawić się też w hakera. Również takie możliwości oferuje ta gra. Cóż, ja mogę powiedzieć więcej. Jak, jak przebiega w ogóle kontakt z tą grą po dwudziestu dwóch latach?
Albo mam halucynacje, albo na tej stronie internetowej jest więcej niż jeden.
Pamiętam sam, gdy pierwszy raz zobaczyłem ten tytuł, to chyba było z któregoś numeru, jednego z pierwszych numeru czasopisma Gambler.
Tylko jeden człowiek może mi pomóc.
Tam miałem do czynienia z demem, które przedstawiało tylko i wyłącznie mieszkanie tego Ace'a. Pamiętam jako dziecko, jak miałem dziesięć lat, no ta gra zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Nie dość, że była oparta na filmie, to jeszcze oferowała tyle, tyle opcji. Tam, gdy kliknęło się w każdą szafkę, to ukazywało się jakieś zwierzątko. Tak bardzo była interaktywna, jak na tamte czasy. No cóż, po, po, po dwudziestu latach e, dobrze się bawiłem, przechodząc e, ten tytuł jeszcze raz, znając już e, jego zakończenie i w ogóle, chociaż tak naprawdę jest ono banalne. Natomiast jeżeli chcecie mm, wgryźć się trochę w temat takich starych retro gier, naprawdę polecam, ponieważ Ace Ventura oferuje taką esencję tego, co y, Co miały zapewniać graczowi przygodówki właśnie w tamtych latach. Takich gier już się z pewnością teraz nie robi. O, tutaj widzimy przykład takiej zagadki logicznej. Musieliśmy przeprowadzić e, obwód elektryczny do końca. Jest to dosyć proste, chociaż trzeba nad tym posiedzieć.
Proszę mi wybaczyć.
A tu na przykład widzimy taki fragment.
Idę podziwiać operę. A pan musi umrzeć. Uruchomić laser. Haha, teraz akt pierwszy. Kurtyna w górę. Żegnaj, Ventura. Spoczywaj w kawałkach. Ha, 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 ha. Ha, ha.
Da? Mam nadzieję, że moje agonalne krzyki popsują ci arię!
Jest to w sumie ewidentne nawiązanie do jednego z filmów z Jamesem Bondem, bodajże Goldfingera.
No cóż, miło cię Co prawda nie było cię tu, aby mi pomóc, ale kiedy ten laser zacznie mnie krajać na kawałki, będziesz się świetnie bawił.
Natomiast no, gra oferuje różne gagi, na przykład w jednym z dialogów słychać coś a propos J dwadzieścia trzy i Brunera ze stawki większej niż życie, także jest to tytuł ewidentnie dobrze spolszczony. E, ogólnie rzecz ujmując, przygoda z Ace'em Venturą w dwa tysiące dziewiętnastym roku należy do bardzo przyjemnych, natomiast nie może się ona niestety obyć bez e, wspomagaczy w postaci wi- wirtualnej maszyny. Nie można jej bowiem uruchomić na Windowsie dziesięć. Uruchomiłem ją na emulatorze Windowsa X P, co zresztą widać na dole. Natomiast poza paroma błędami dźwiękowymi wszystko działało całkiem nieźle, także jeżeli macie ochotę na przypomnienie sobie dzieciństwa bądź zapoznanie się z takim, e, tytułem, takim godnym reprezentantem lat dziewięćdziesiątych w przygodówkach, serdecznie polecam. To w sumie tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Podpowiem jedynie, że kolejny odcinek zostanie poświęcony polskiej produkcji opowiadającej o przygodach pewnego nastoletniego agenta. Dziękuję bardzo za uwagę i serdecznie pozdrawiam. Na razie.